Czekaj, muza gra.
Ej, to było auto sprawne? Kurde, dobra, jedziemy dalej.
<laughs>
Co? Stary, ja sobie pojeździć jakimś autkiem.
Jakaś, czekaj, czekaj, stary, jaka muza. Muszę wejść.
Stary, dawaj, będę jechał za tobą.
Czekaj. <laughs> Stary, jaka muza, porwał mnie koleś. Ale fajną muzę ma, jadę z nim.
Stary, czekaj! Nie, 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 nie słyszę, co mówisz.
<laughs>
Co ty masz?
Stary.
Co klejesz?
Stary, musiałbyś posłuchać, co on pusz- puszcza tutaj. Co za typ, jaka muza. Ciekawe, co puści następne. <laughs> Urzekł mnie swoją pieśnią.